Dodatkowo zaczął padać deszcz i jest burza, więc nie wiem, co z tego planu całego wyjdzie. Postanowiliśmy zrobić taką dosyć nietypową niespodziankę dla Ani i trzeba było wykombinować tylko jedną rzecz. Jak ją zwabić, żeby nie wiedziała o niczym, po prostu. I w tym bardzo pomógł Radek. Znaczy Radek pomagał nam w przygotowaniu tej niespodzianki, ale pomógł nam nieświadomie, ponieważ Radek miał urodziny kilka dni szybciej i Ania była przekonana, że spotykamy się tylko po to, żeby dać Radkowi prezent. Idę do Ani zanieść prezent dla Radka. Ania, jesteś? Ania! Nie ma, dobra. Ja mam za mało czasu, idę. Wie pani co? Ja tam zostawiłam y, ten prezent dla Radka, to pani powie Ani, dobra? Bo ja mam jeszcze trochę rzeczy do zrobienia, to idę. Do widzenia! No słuchajcie, za dziesięć minut osiemnasta, więc nie zdążymy. Ja tu czekam już z tymi wszystkimi rzeczami na chłopaków i trzeba będzie szybko i sprawnie to zrobić, żeby chociaż na osiemnastą trzydzieści się wyrobić. Uwaga, uwaga, przyjechali! Gdy w końcu dotarliśmy na miejsce, nie zabrakło kolejnych problemów. Dmucham balon. Już dwa są nadmuchane, patrzcie o. One są tak stare, one mają chyba z pięć lat, więc jak to nie pęknie samo z siebie, to będzie cud.
Sama do siebie gadasz?
Nie! <laughs> O wilku mowa! Super! Wzięłam dwa zapasowe w razie co, bo przemyślałam to, ale mam nadzieję, że wystarczy.
No.
Tylko że te dwa...
Zostały w domu.
No. Zobacz, jak one wyglądają. One mają jakieś plamki, takie z nich ze starości już kolor schodzi nawet.
No.
Ale trzymałam te balony, bo wiedziałam, że do czegoś się w końcu przydadzą. Nadszedł ten moment. Oj, oj.
Nikola, ty lepiej nic nie rób z tymi balonami już.
A to nie jest moja wina. Ale serio, miałam cały czas w kieszeni te zapasowe balony.
A, ty nagrywasz? Brawo. Trzeci balon rozwaliłaś.
Drugi. Wiesz?
Wow, jaki on jest dziwny. Co jest? <laughs> Jaki chropowaty.
No przecież one mają pięć lat. Problem z balonami na szczęście rozwiązał Damian, który pojechał po nie do siebie do domu, w sensie po nowe balony i przy okazji po wstążkę, której zapomniał szybciej, a ona była niezbędna.
Można już jeść coś to?
Nie. Jest osiemnasta trzydzieści siedem, więc mamy dosyć duże opóźnienie, ale Damian ogarnął normalne balony, które nie mają pięciu lat i nie pękają same z siebie.
Mogę tak rzucić?
Rzucić nie. Jak dosięgniesz, to ten krzak będzie mega dobry.
Patrzył się. Nie, on tu na sto procent przyjdzie zobaczyć, co się dzieje.
Nie no, widzisz, że piknik.
No tak, tylko że my to zostawimy samotne na pastwę losu przez dziesięć minut. No tutaj jest za dużo ludzi, na pewno ktoś coś zabierze, Radek. A może jak zobaczą Happy Birthday, to się zlitują i nie zabiorą nic. Ej, zapomniałam nagrywać, ale patrzcie, pozostawialiśmy sześć takich wstążeczek i wokół tych wstążeczek coś jest, jakiś drobny prezencik. Zostawiamy to, miejmy nadzieję, że zostanie bezpiecznie na swojej pozycji i ciśniemy po Anię. W drodze po Anię wjechaliśmy do sklepu, aby kupić ser do tostów. I wtedy pojawiła się pierwsza wielka katastrofa, która miała totalnie zniszczyć cały nasz plan.
O, idzie. <laughs> Biegnie.
Cały mokry.
Masakra. Co teraz robimy?
Nie możemy jej kazać w takim deszczu łazić, ej! W końcu udało się dotrzeć po Anię. Zaraz, słuchajcie, będzie Ania, a pada coraz mocniej. Idzie, idzie. Cześć! Potem daliśmy prezent Radkowi, który totalnie się niczego nie spodziewał, ale nie usłyszycie, jak to wyglądało, ponieważ położyłam telefon w takim miejscu, że jedyne co słychać to padający deszcz. I to tyle, więc po prostu <laughs> zobaczycie, jak to wyglądało. Po drodze popełniłam jeden wielki błąd, ale na szczęście nie został on wykryty, ponieważ Ania była przekonana, że jedziemy do Damiana, a ja zostawiłam drona obok niej. I pojawia się jedno zasadnicze pytanie, które Ania zadała. Nikola, a po co ci dron? Nie wiem, po co wzięłam tego drona.
No właśnie, to się zastanawiam generalnie.
Wtedy pojawiła się ważna misja. Nagrać pierwszą reakcję Ani, gdy mijamy dom Damiana i zobaczyć, jak ona na to zareaguje. Ale chciałam zrobić to tak, żeby nie nabrała żadnych podejrzeń i powiedziałam pierwsze, co przyszło mi do głowy. Słuchajcie, dla urozmaicenia mojego vloga każdy <laughs> opowiada żart. Damian, zaczynasz. Oczywiście żarty w tym filmie nie są istotne, nie będę ich pokazywać, zwłaszcza że słabo je słychać przez pogodę. Zobaczcie tylko, kiedy Ania się zorientowała, że coś jest nie tak i jaka była jej reakcja. Ania, czas na twój żart.
Nikola, ty wiesz, jak to jest ze mną.
Że co?
<laughs> Że ja nic nie wymyślę. Ty nagrywaj burzę, a nie mnie.
Dobra. No.
Ej, gdzie idzie?
Ale jakby zrobić jakieś ujęcia w slow-mo?
No jeszcze, jeszcze jedną sprawę musimy załatwić, tylko właśnie nie wiem, czy to pyknie, bo też pada. No ale zobaczymy.
A tutaj jeszcze kilka śmiesznych fragmentów po drodze, ponieważ Ania mówiła dużo śmiesznych rzeczy, nie wiedząc jeszcze, co się będzie działo, a my już wiedzieliśmy i dlatego to było takie śmieszne.
Ja bym sobie poszła sama na spacer, też była chora. A na spacer może nie, bo bym była chora, ale tak stanąć przed chatą i tak sobie pomoknąć. No tak po prostu chciałam, wiesz, albo się położyć na ulicy, też tak fajnie.
Zaraz możemy zaraz możemy spełnić twoje marzenie.
Położyć na ulicy?
Ulicę tutaj mamy.
<laughs> Ulicę mamy.
To napisałem, że ja jej nie wierzę, tak?
Wjeżdżamy.
O, północy.
Wysiadaj.
Ja?
No.
Dlaczego? Ale...
Spełniamy twoje życzenie, pomokniesz sobie.
<laughs> Nie no, dobra.
Masz parasolkę?
No mam parasol.
No to wysiadasz. Ciekawe, czy ten telefon jest wodoodporny w ogóle.
Ale serio?
No wysiadasz, no.
Deszczu?
Trzymasz? Trzymasz.
Mogliście mówić, żeby wziąć dwie parasolki.
No, w sumie nie przemyślałam tego.
Przydałyby się nawet.
Twoja misja, Ania, jest następująca.
Co? Jak?
Zostawiamy cię tu i musisz wrócić z buta. Nie, żartuję, szukaj zielonych wstążek.
Jakich, jakich
Po prawej
No.
wstążek?
stronie.
Pamiętasz, jak Nikola chciała chować ludzi do bagażnika? To to jest y, ta wersja dla ciebie dzisiaj.
No. Aha.
Coś dla ciebie schowane w tej wstążki, musisz się porozglądać.
Coś tutaj?
Tak.
A tam w trawę muszę iść?
M- być może.
No.
Jezu, ja tu zaraz w jakieś bagno wpadnę.
Dobra, podpowiem ci na lewo bardziej. Bardziej na lewo niż prawo.
Ja po krzywy wlazłam już.
No, przestało padać. O, widzisz?
Rzeczywiście. Szukam.
Dobra, znajdź tą pierwszą rzecz.
Było.
I ostatnią.
Aha.
Wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Sama nie mam pojęcia, gdzie to jest.
Super!
A gdzie była ta wstążka? Tam. Mniej więcej na wysokości tej wstążki to gdzieś powinno być. Boże, a tu się zapada wszystko. <laughs> Jak my tego nie znajdziemy, to będzie największy hit, nie?
No to bagna mogą być generalnie po deszczu.
<laughs> Zajebiście. Wow, <laughs> widzieliście to?
Tak, widziałam.
I właśnie najgorsze w tym wszystkim było to, że ja sama nie pamiętałam, gdzie ukryłam te wszystkie rzeczy.
Nikola, gdzie to jest?
Nie mam pojęcia. O, dobra, jest! Całe mokre! Masz?
Mam!
Piękne! No to idziemy dalej. Dobra, weź odłóż parasolkę.
Będziesz, będziesz musiała zasnąć.
Nie przyda ci się.
Nie przyda mi się? Ale nie będę musiała znowu w krzakach szukać?
To jest...
Wieje, pada. Tu powinno być trochę łatwiej. Tylko nie wpadnij.
Znalazłam.
Masz?
Jest.
Dobra.
O, kolejna. Jest.
Przecież to jest jakiś Armagedon!
Ja bym tym razem tam nie szedł, nie?
Nie?
Nie.
Tak jest. No, tak jest kluczowe, to coś.
Z kolejnymi rzeczami szło już sprawnie, ale pojawił się dużo większy problem.
Jest kolejna!
Co to jest?
Jest kolejna! Idziemy dalej!
Jak to leje?
I co z tą wstążką? Tu?
Eee.
Dalej?
Ania, skup się! Wracaj tu!
Co?
Dobra, jeszcze kawałek dalej.
Co to jest? Nie wiem, bierz to! Idziemy dalej!
Tutaj w prawo gdzieś.
Ja pierdzielę!
Gdzie to było?
Kolejna!
O! Dobra.
To jest wszystko?
A to piknik dla ciebie! Wszystkiego najlepszego!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Ania, to jest urodzinowy piknik dla ciebie! Patrz! Tam był napis Happy Birthday! I balony z kuponami!
Serio?
No! Ja pierdzielę! Patrz! O Jezus! O Jezus! I to jest y, jeszcze prezent dla ciebie!
Okej.
No właśnie, i teraz pojawia się pytanie, gdzie zniknął ten jeden prezent? Nie mam pojęcia. No a resztę to już zabieramy do Damiana! Chyba że chcesz tu siedzieć!
Ja nie mogę to nie.
Ale kurde, grubo jest!
Ja to też nie.
No, powrót był dosyć zabawny, byliśmy cali mokrzy i daliśmy koce na dach, bo Damian nie chciał ich do auta, wcale się nie dziwię.
Nie no, masakra. Szybko! Dobra, ja ci będę podawał. Banany zostały.
Ania, podobało ci się tak? Gdy dotarliśmy do Damiana, dał nam suche rzeczy i mogliśmy w końcu zacząć nasz piknik urodzinowy. Już y, sucho jest. O właśnie, prze przedstawiamy outfity.
Skarpetki.
A poczekaj na mnie.
Czarne. Dobra.
Prezentacja. Najpierw skarpetki.
Czarne zwykle, ty masz jakie popcorny.
Teraz... Aha, to ty chcesz przedstawiać jakie, tak? Ja mam popcorny. Następnie są spodnie, koszulka.
Fajnie.
A ty nie chcesz się przedstawić?
Dobrze.
Mam czarną koszulkę.
To teraz, Aniu, możesz zobaczyć, co masz i powiemy ci, czego nie masz, <laughs> ponieważ padał deszcz. Możecie jeszcze zobaczyć krótkie fragmenty z odpakowywania prezentów. No i jeden zginął, Damian, ty nie słyszałeś? Nie ma jednego prezentu.
Jaki prezent?
Taki mały, kwadratowy.
Soczek. Pomarańczowy.
Cenzura na Tymbark.
Zerwałaś ceny?
Nawet nie pomyślałam, że spojrzę.
Dlaczego zapytałeś? Ja wiedziałam, że zapomniałam, ale przypomniałam sobie, jak to już było zapakowane, więc stwierdziłam, nie, no nie, no nie będę odpakowywać. Ale co, to jest tak zafoliowane, że ten deszcz to nie, nie zrobił nic temu, nie?
No nie, nie zrobił nic temu.
To jest Ania Bon.
Mhm.
Twój pierwszy.
Pierwszy? Czy będzie drugi?
Się okaże właśnie. I, jaki to jest voucher?
Strzelanie z wiatrówki w dowolnym momencie.
No. I po to był ci ten voucher, żeby go wykorzystać na miejscu na pikniku.
A...
I wtedy miałeś strzelać w balony i te, które trafisz, to one są ponumerowane i miały być kolejne vouchery.
Dobra, rozpakuję to.
I teraz trzeba wymyśleć, co zrobić.
No.